Masz pociąg czy też słabość do niegrzecznych chłopców, bądź też niedostępnych, nieosiągalnych, uciekających kobiet, których trzeba ciągle zdobywać, ciągle im się sprzedawać, jak również ciągle ich zapewniać, jak i uwiarygadniać, ciągle trzeba im pomagać, zbawiać czy wyręczać, to ta rolka jest dla ciebie. Czyli jak dochodzi do stania się ośrodkiem ratunkowo-terapeutycznym i sprawdzeniu się w dobrze znanej z dzieciństwa roli. I ta rola odgrywa się, jak tylko sięga się wspomnieniami wstecz i y, ta rola sprawiło, że doszła do upośledzenia poczucia własnej wartości poprzez cenienie przez rodzica bądź opiekuna dziecka za to, co robi, a zwykle robi to, co dla niego z punktu widzenia rozwojowego jest za trudne, a nie za to, kim to dziecko jest. I to jest ta właśnie namiastka miłości. Utknięcie w swojej własnej pułapce w pogoni za chaosem utożsamianym z miłością. I ta potrzeba destrukcji bezpieczeństwa, aby czuć się kochanym. Im większa dawka takiego rollercoastera nieprzewidywalności, tym większy haj, tym większy pociąg, czy też słabość. I schematy, które wiążą się z tak fundamentalną potrzebą, jaka jest potrzeba bezpieczeństwa, tworzy nam tutaj punkt centralny i zaczyna się tutaj bardzo wcześnie, bo mogą rozwinąć się już tak, takie skrzywienia u niemowlęcia, gdyż dla niego poczucie bezpieczeństwa jest, jest absolutnie podstawowe. To jest dla niemowlęcia sprawa życia i śmierci. Schematy związane z poczuciem bezpieczeństwa są uwarunkowane, uwaga, sposobem, w jaki rodzina traktuje dziecko i niebezpieczeństwo porzucenia czy też doznania przemocy pochodzi od tych, którzy są najbliżej, od tych, którzy powinni kochać, troszczyć się, jak również chronić, bo dziecko nasze jest niewinne, jak również jest bezbronne. I ludzie, którzy jako dzieci doznali krzywdy czy porzucenia, są najbardziej poranieni i podatni właśnie na takie autodestruktywne e, relacje. I nie ma miejsca, w którym tak naprawdę w głębi duszy czuliby się bezpieczni. Mają stale wrażenie, że w każdej chwili coś strasznego może im się przydarzać. Ktoś, kogo kochają, tak ich skrzywdzi lub też ich zostawi. Są delikatni i przewrażliwieni i potrzeba bardzo niewiele, aby naruszyć ich równowagę, bo byle co ich triggeruje. Ich nastroje są tak intensywne i zmienne, są zarówno impulsywni, jak i autodestrukcyjni. Mało tego, tego nie widzą. I dziecko potrzebuje bezpiecznego, stabilnego otoczenia, aby mogło rozwinąć się emocjonalnie w sposób prawidłowy. I w bezpiecznym domu Rodzice dla dziecka są zawsze dostępni i fizycznie, i psychicznie, i nikt nie jest traktowany źle. Nawet kłótnie w takim domu mieszczą się w normalnych granicach i nikt nie umiera ani nie zostawia dziecka samego na długie okresy. Więc jeżeli Państwo mieliście rodzica, który był alkoholikiem, to z pewnością wasza potrzeba bezpieczeństwa nie została w pełni zaspokojona, bo możemy śmiało powiedzieć, że dziecko, które wyrasta w środowisku uzależnienia jako dorosły człowiek, jest uzależniony od właśnie petarda, od zmiennych sytuacji, które przyciągają go jak magnes i ludzi, którzy są nieprzewidywalni w swoich zachowaniach. I szczególnie atrakcyjne są osoby, które są niestali, niestałe oraz niedoj, niedojrzałe, jak i nieprzewidywalne. I do nich właśnie czuje namiętność i tą chemię i właśnie w nich się zakochuje. I dziecko, które czuje się e, niebezpiecznie, może zrelaksować się i ufać? No nie może. I podstawowe poczucie bezpieczeństwa jest fundamentem wszystkiego, w tym prosperujących i zdrowych związków, bo bez tego nic prawie nie jest możliwe, tym bardziej budowanie relacji, która wyjdzie poza fazę trzy, czyli walki o władzę. I nie możemy przechodzić do kolejnych rozwojowych faz, bo tak dużo energii pochłania zamartwianie się, tak, podświadome o kwestie bezpieczeństwa, że na inne rzeczy, tak, na chociażby na edukację i na doświadczenie pozostaje zbyt mało. I odtwarzanie tych sytuacji z dzieciństwa naraża Państwa na dodatkowe niebezpieczeństwo, bo przeskakuje się z jednej autodestruktywnej relacji do drugiej lub też unika się y, związków. I jeżeli jest się w roli, nie można kochać, bo rola dąży do wyłonienia zwycięzcy, zbawcy, ratownika, czyli do przewagi, tak, i nagroda za samo zatracenie. I bezsilność to jest wymaganie od innych, żeby oni obniżyli standardy, bo istotą psychozy jest brak jakiegokolwiek krytycyzmu wobec swoich własnych nieprawidłowych spostrzeżeń, sądów oraz zachowań, czyli brak zdolności do autorefleksji, gdzie możliwa jest terapia, bo jeżeli ja neguję to, że ja neguję swoje schematy, tak, to my niewiele możemy zrobić, bo empatia jest wymaganie od siebie zdrowych postaw. Jeżeli ja nie mam takiej potrzeby, bo pilnuję cudzych postaw, to jak ja w ogóle mogę do czegokolwiek dojść? I jesteście tutaj Państwo po to, bo pielęgnujecie, tak, swój tryb nieadaptacyjny, ucieczkowy od tego, co was boli. Im bardziej uciekacie, tym mocniej ten schemat was wciąga, aż do tego punktu, z którego nie ma odwrotu. I nie, nie ma tutaj odpowiedzi na wasze bolączki, prawdopodobnie nigdy ich w stu procentach nie odnajdziecie. Istotą jest umiejętność odłożenia tych wszystkich autodestruktywnych zachowań i przyjście, porozmawianie w cztery oczy, bo Tam można znaleźć nie więcej problemów, ale rozwiązania, żeby Państwa życie było policzalnie lepsze, zamiast poczuć się przez chwilę lepiej, nie myśląc o swoich problemach, które rosną w siłę. Link do sesji wsparcia jak zwykle jest w opisie tej transmisji.